Ogłoszenia duszpasterskie. Bardzo przepraszam, że nie ma obrazu o szpetnawach, ale znów się zepsuł komputer. A tak na marginesie, gdyby ktoś odczytał taki dar w sobie, że na przykład wrzucałby teksty, bo no, pani Basi Kaim przy elektronicznych odbiorach jest trudno, to też byśmy mile to zobaczyli w naszej wspólnocie. W ostatnią niedzielę października wspominamy uświęcenie naszej świątyni, dwieście lat od wybudowania tego kościoła. Rozpoczynamy, jak słyszeliśmy, rok dziękczynienia za to miejsce, za fundatorów, za wszystkich trudzących się przy budowie i upiększaniu tego miejsca w minionym czasie. W ciągu tego roku przeżyjemy kilka wydarzeń poświęconych świątyni, między innymi takie ważne wydarzenie to będą misje święte, a na zakończenie w październiku następnego roku będziemy modlić się wspólnie z pasterzem diecezji tarnowskiej, księdzem biskupem Andrzejem Jeżem. Być może uda się modlić już w znacznie posuniętym remoncie, renowacji wyposażenia kościoła. Bóg zapłać za ofiary składane dziś na prace podejmowane w parafii. Dziękujemy też wszystkim, którzy włączyli się w przygotowanie płyt na ścianę frontową kaplicy cmentarnej upamiętniających naszych zmarłych duszpasterzy. Dziękujemy panu Stanisławowi Przybylskiemu za koordynację działań, rodzinie państwa Kaimów za transport i panu Grzegorzowi Kęsce z pracownikami za montaż płyt na ścianie kaplicy. Przed nami ostatnie dni października, różaniec w kościele parafialnym do czwartku o godzinie siedemnastej, w kaplicy w Piekiełku różaniec w dni powszednie w tygodniu o szesnastej, w najbliższą środę i czwartek z mszą świętą również o szesnastej. Dziękujemy dzieciom i ich rodzicom za udział i prowadzenie modlitwy różańcowej. W parafii jest jedna róża rodziców, w sposób szczególny modlących się za swoje dzieci. Zachęcamy, by powstała kolejna. Można by na przykład przyjąć, jeżeli ktoś się boi tak zaangażować na całe życie, że na rok wspierania modlitwy szczególnej dzieci. Zapisy chętnych w zakrystii zapraszamy, zaproszenia adresujemy szczególnie do rodziców dzieci przygotowujących się do pierwszej komunii oraz rodziców młodzieży przygotowującej się do bierzmowania. Byłby to piękny sposób towarzyszenia, wsparcia młodzieży i dzieci. Zobaczymy, czy się jedną różę, czyli dwadzieścia osób, zdoła zebrać. Dwie osoby w Piekiełku się już zapisały. Zachęcam i zapraszam. Piątek uroczysty Wszystkich Świętych. Porządek mszy świętej w Tymbarku O siódmej msze, o ósmej trzydzieści, o dziesiątej i o jedenastej trzydzieści oraz msza święta o czternastej na cmentarzu. W kaplicy w Piekiełku msza o dziewiątej trzydzieści. Uwaga, nie będzie mszy popołudniowej w kościele parafialnym. Ofiary składane na tacę w czasie mszy świętej na cmentarzu przeznaczone będą na czynności związane z poszerzeniem cmentarza. Już raz była taka składka, potrzebujemy zrobić jednak profesjonalne mapy, później firma musi, jesteśmy w kolejce do badań geologicznych, to te procedury trwają, w związku z tym też składka w tym celu. W sobotę wspomnienie wszystkich wiernych zmarłych, msze święte jak święto zniesione, przy czym ja się zagapiłem i przed południem było źle ogłaszane. Msze popołudniowe będą, może cały porządek, szósta, ósma trzydzieści, dziesiąta, w kaplicy w Piekiełku szesnasta, jako że to jest sobota, i tu w kościele parafialnym o siedemnastej. W tym tygodniu ponadto okazja do spowiedzi przed Wszystkimi Świętymi oraz przed pierwszym piątkiem miesiąca w czwartek od piętnastej piętnaście w kaplicy w Piekiełku i od szesnastej w kościele parafialnym. Spowiadamy też jak zwykle w czasie mszy świętych rano i po południu i podczas różańca. W Dniu Wszystkich Świętych przez cały dzień na cmentarzu będzie prowadzona zbiórka ofiar na Wyższe Seminarium Duchowne w Tarnowie. Ofiary zbierali chłopcy z liturgicznej służby ołtarza, będą zbierać chłopcy z liturgicznej służby ołtarza. Odwiedziny chorych w tym miesiącu wyjątkowo będą w sobotę od jedenastej piętnaście. Można ich zapisać w zakrystii lub telefonicznie. W najbliższą niedzielę, trzeciego listopada, zapraszamy na Pochód Świętych. Rozpoczniemy na rynku o dziewiątej czterdzieści, po czym uroczyście przejdziemy do kościoła, aby wysłuchać przesłania wybranych świętych. Zachęcamy, aby dzieci, a także i dorośli przebrali się za świętych, byśmy dali świadectwo wiary w świętych obcowanie. Wypominki listopadowe i roczne można składać u księży, w zakrystii lub w kancelarii. Przez cały miesiąc listopad będziemy modlić się za zmarłych na różańcu po wieczornych mszach świętych. W pierwszym tygodniu listopada, o ile pogoda pozwoli, ten różaniec będzie połączony z procesją na cmentarz. Bardzo prosimy kolejny raz, by przy porządkach na cmentarzu starać się zakręcać krany z wodą, segregować śmieci. Broń Boże, nie wyrzucać śmieci, zwłaszcza tych komunalnych, że się tak wyrażę, za ogrodzenie czy pod cmentarz. Jeżeli ktoś ma rzeczywiście same liście, Czy coś zielonego, ale rzeczywiście, bo i w boksie zdarza się, że ludzie nie odróżniają liści od plastikowych wkładów do zniczy czy innych rzeczy. To wtedy by można było tam gdzieś na skarpę, ale bardzo proszę, żeby dbać o porządek, bo to jest wyraz naszej i wiary, i kultury. Dziękuję za zrozumienie i pomoc. Msze święte w tym tygodniu. Poniedziałek o szóstej trzydzieści za zmarłą Stanisławę Juszczak, wtorek o siódmej za zmarłego Jana Wydrę, w środę o szóstej trzydzieści za zmarłego Władysława Palkę w siódmy dzień po śmierci, o siódmej za zmarłą Marię Pięton, w czwartek o szóstej trzydzieści za zmarłego Mariana Rybkę w siódmy dzień po śmierci, o siedemnastej za zmarłe członkinie Róży Kobiet błogosławionej Karoliny i za zmarłych z rodzin tej róży, zelatorka pani Teresa Pięton. W niedzielę o siódmej za zmarłą Irenę Binda w trzydziesty dzień po śmierci, o dziesiątej za zmarłe członkinie Róży Kobiet Matki Bożej Nieustającej Pomocy i za zmarłych z rodzin tej róży, zelatorka pani Maria Rybka. I w Piekiełku o dziewiątej trzydzieści za zmarłych z rodzin z osiedla Kopana Droga i za zmarłych księży proboszczów księdza Teofila Świątka, księdza Józefa Leśniaka i księdza Edwarda Nelca. Ksiądz Tomasz Atłas od drugiego listopada będzie sprawował msze święte gregoriańskie za świętej pamięci Andrzeja Bugańskiego. Ponadto w tym tygodniu poza parafią będą sprawowane msze święte za świętej pamięci zmarłych Andrzeja Leśniaka, Małgorzatę Trzaskę-Walczak, Edwarda Smolickiego. Tych zmarłych włączamy do modlitwy na mszach świętych wieczornych. Grafik odprawiania wszystkich mszy świętych można znaleźć na stronie internetowej i w gablotce parafialnej. I ostatnie ogłoszenie. W minionym tygodniu z naszej wspólnoty parafialnej odeszli świętej pamięci zmarli Anna Surdziel i Władysław Palka z Piekiełka i Marian Rybka z Zamieścia. Polecajmy naszych zmarłych miłosiernemu. Dobry Jezu, a nasz Panie. Dobry Jezu, a nasz Panie. Dobry Jezu, a nasz Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Wszystkim życzę w imieniu księży dobrego tygodnia i zachęcam do takiego dobrego, głębokiego przeżycia tych ważnych dni, które przed nami. Niech Boże błogosławieństwo Najświętszym Sakramentem będzie dla nas umocnieniem w dobrym przeżyciu, wykorzystaniu, przyjęciu tego czasu, który przed nami.
Kłaniam się Tobie, przedwieczny Boże, którego piekło Objąć mnie Boże, jako mizerny przed Twą możnością, z wojskiem aniołów klękam z radością. Jako mizerny przed Twą możnością, z wojskiem aniołów klękam z radością. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen.